O, Cześć kochani, mam na imię Monika, jestem alkoholiczką i narkomanką i, i chciałam powiedzieć, że jestem z waszą grupą też od początku mojego trzeźwienia, tym razem, po raz kolejny. I bardzo dobrze się tutaj czuję na tej grupie, bo też jest dużo osób, bo ja jestem uzależniona krzyżowo i tu jest też dużo takich osób i tak się czuję w związku z tym też tak trochę u siebie, nie? E, Moja data trzeźwości to jest dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moja grupa domowa online to jest grupa, e, jest rozwiązanie i grupa online to działa. I cóż, no ja jestem we wspólnocie dużo lat już, dużo, nie pamiętam ile, nie wiem, czy w dwunastym czy w dwa tysiące czternastym. W każdym razie bardzo dużo lat jestem we wspólnocie. Ja przyszłam do tej wspólnoty, ona jeszcze nie była taka jak, to znaczy nie było tego rozwiązania, nie? Ja próbowałam, chodząc na te mityngi, trzeźwieć, ale po prostu mi to nie wychodziło. Ja potrzebowałam, faktycznie tak jak teraz mam sponsorkę, potrzebowałam pomocnika takiego, kogoś, kto by, kto mi po prostu pomoże. <clears throat> Nie udawało mi się, ja y, miałam abstynencje tam paromiesięczne, dłuższe, krótsze, ale zawsze wracałam do tego picia, bo ja w ogóle to żyłam w takiej iluzji, e, takie zakłamanie, ale to naprawdę była iluzja jakaś, no bo e, dzisiaj z perspektywy czasu nie wiem, jak można było tak myśleć, ale ja naprawdę miałam przekonanie takie, że jestem taka jakby nieśmiertelna, bo ja jakby w życiu no mało miałam jakichś tam takich mocnych konsekwencji, szczególnie jeśli chodzi o alkohol, bo jeśli chodzi o, o inne substancje, to tam kiedyś zaliczyłam to dno i to zaliczyłam takie, że <clears throat> byłam no praktycznie bez, znaczy prawie bezdomna, bez pieniędzy, bez pracy. Zbierałam żarcie dziś ze śmietników, pety. Ym, Dzięki Bogu nie byłam, e, coś było takiego we mnie, co nie pozwoliło mi pójść żebrać gdzieś na ulicę, bo, bo, bo nie byłoby mnie już na pewno na tym świecie, gdyby, gdybym to zrobiła. I, i wtedy się podniosłam, ale e, ja po prostu sobie zamieniłam. E, Zamieniłam sobie inne substancje na alkohol i I tak jak mówię, przyszłam do tej wspólnoty i, i tak się bujałam tam, ale parę lat temu się okazało, że jest pierwsza sponsorka w ogóle w Berlinie. I ja, jak o tym się tylko dowiedziałam, na drugi dzień poszłam na meeting, bo akurat się tak złożyło, że był, i poprosiłam o sponsorowanie i też została mi odebrana obsesja picia, ale ja nie zrozumiałam tak naprawdę, co to jest ta uczciwość, wiecie? Mnie się wydawało, że jestem uczciwa. Dzisiaj to wiem, nie? I strasznie się denerwowałam, jak, jak się czyta właśnie w tym e, chyba piątym rozdziale, że, że do trzeźwości e, no, tam nie dają rady ludzie, którzy nie potrafią być uczciwi. Ja tak chciałam strasznie, nie? Ale to, to nie było tak i po prostu ten pierwszy raz zrobiłam nieuczciwie ten program i tak no troszkę standardowo na tym czwartym kroku nie wypisałam wszystkiego, po prostu ze wstydu i, z- i, i z tego był lęk i, i, i po pierwsze chyba nie miałam jeszcze tak otwartej głowy, jeszcze coś było, nie wiem, jeszcze musiałam, musiałam się jeszcze przetoczyć trochę i w każdym razie jak skończyłam pierwszy raz robić program, to tego samego wieczoru się napiłam już. No i potem piłam prawie przez rok, nie? Ponieważ ja nie piję jakoś tak kasacyjnie już, bo kiedyś było inaczej, to u mnie długo trwa, zanim, zanim się ogarnę i jakoś miałam taką sytuację, wiecie, która mi też pomogła, ale jeszcze wtedy, jeszcze wtedy nie poprosiłam. Jesienią późną spadłam z tarasu i po prostu to, to jest cud, że nic mi się nie stało, tylko mi szczyka trochę w szyi do dzisiaj, ale to jest naprawdę, naprawdę mała konsekwencja, bo po prostu pamiętam tylko ten moment, jak się ocknęłam, jak walnęłam tą głową. O, o, dzięki Bogu to było tam u nas, więc padłam na taką, no, na taki piasek i przyjechałam znowu później tutaj, w tym dwudziestym trzecim roku w listopadzie i ja mam taki zwyczaj już od dawna dosyć, że nawet jak piłam alkohol, to ja zawsze ze sobą woziłam wszędzie literaturę, znaczy Wielką Księgę, Kroki i, i refleksję. I tak się złożyło w tym dwudziestym trzecim roku właśnie, że Ja już sobie wcześniej robiłam taką listę, dlaczego nie powinnam, ale to, to było za mało jakoś. I tak się stało, że po prostu tutaj, jak przylecieliśmy, po paru dniach mój mąż zaczął do knajpy ciągnąć, a myśmy pół życia z nim mojego spędziłam w knajpie. Ja po prostu nienawidzę tego. I ja z nim nie chodziłam, ale tak jeden, drugi i za trzecim razem, jak on powiedział, że idzie, to, to nie jest tak, że ja poprosiłam tą siłę wyższą, ale, ale myślę, że to było od tej siły wyższej. Po prostu taki wkurw mnie wziął, że powiedziałam nie, koniec. I zadzwoniłam, bo ja cały czas na tych online'ach jakieś tam kontakty utrzymywałam. Poprosiłam od razu o sponsorowanie i zaczęłam. E, I tak, e, dostałam sugestie od mojej sponsorki i e, no tam parę tych sugestii do, do robienia, że tak powiem, ale bardziej, e, co bardzo jest, było dla mnie pomocne, to takie trzy jakby zdania przed, które mi podyktowała i wam przeczytam. Sponsorka zaleca całkowitą, absolutną i bezwzględną szczerość i otwartość wobec samej siebie. Mnie zawsze możesz zrobić w konia, ale nigdy nie rób tego ze sobą. Absolutną uczciwość wobec chociaż jednej osoby, inaczej nam się nie uda. I, i co tam jeszcze? Alkoholizm to choroba zakłamania, kombinowania i manipulacji. Warunek konieczny powodzenia naszej pracy, zaufanie do mnie. I powiem wam, że ja po prostu y, tak w to weszłam. Nie znałam mojej sponsorki, nic o niej nie wiedziałam. Y, pomyślałam sobie, że to jest ta osoba pierwsza, która y, tam jakby napisała, nie? Że sponsoruje. Ja się skontaktowałam i po prostu powiedziałam sobie, że to jest od mojej siły wyższej i ja nie mam co wybierać, żadnych castingów robić. I tym bardziej właśnie te, te, te zdanie, które wam przeczytałam, to było mi bardzo potrzebne ze względu na to moje zakłamanie takie. I zaleciła mi dziewięćdziesiąt meetingów na dziewięćdziesiąt dni, a ja już i tak na tych meetingach leciałam. E, no, ale okazało się, że to, co było wcześniej, to się nie liczy, <laughs> e, że muszę te meetingi e, robić codziennie i nie liczy się to, że trzy razy dziennie jestem na meetingu, tylko mogę sobie napisać tylko jeden ten meeting. E, I powiem wam tak, że pięknie tu było, ale ja nawet nie wiem, jak było, ponieważ ja pozwalałam sobie wychodzić rano, znaczy tak w południe na kawę z mężem, a tak przez pierwsze trzy miesiące siedziałam w domu. Ja się po prostu tak bałam, że się napiję, że... I zresztą, e, no i tak jak mówię, siedziałam na tych meetingach różnych od rana do wieczora.
I, e, i kurde, i się zawiesiłam znowu trochę. Um, no takie mam właśnie, to są też konsekwencje mojego życia z różnymi y, uzależnieniami przez czterdzieści lat mniej więcej. E, nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. Urwało mi się, może gdzieś tu coś narobiłam sobie kartek, tutaj jakichś notatek i wszystko na nic, jak widać. E, no, nie wiem, no mi to, <laughs> kurde. Może, może powiem trochę, y, jak jest teraz, bo, bo w sumie zrobiłam te dziewięćdziesiąt meetingów, na pewno y, to, to w ten sposób i, i jak ja to robiłam, to było dla mnie dobre. Ja potrzebowałam tych tam stu pięćdziesięciu chyba w sumie, czy stu dziewięćdziesięciu dni, ale nieważne. E, mogę powiedzieć tak, że mm, trochę otworzyłam tą głowę swoją, nie? E, e, powiedziałam, staram się w każdym razie bardzo tą, tą swoją samowolę, to, to samo, zo, zo, samozosiowanie po prostu e, zostawiać. Często mi się włącza i przeważnie e, jeśli chodzi o, o, o mojego Boga, czyli o tą siłę wyższą, nie? Ale ja po prostu y, tym razem stosuję te narzędzia, bo wcześniej ich nie stosowałam tak, jak powinnam, nie? Za pierwszym razem, jak robiłam program, to ja powiedziałam sponsorce, że ja nie będę nigdzie dzwonić, bo mi wystarczy to, że ja rozmawiam z nią i jeszcze z taką jedną koleżanką z grupy. E, I, I na tym tak to zostało, nie? A teraz po prostu umiem korzystać i dla mnie to jest też tak, że ta moja siła wyższa do mnie mówi przez was. Obojętnie, czy, czy, czy jak rozmawiam, często e, na meetingach słuchając wypowiedzi, czy spikerek też, e, to jest, to jest ta pomoc od, od, od Boga moja, nie? E, co mogę jeszcze powiedzieć? <laughs> Kurczę. E, nie wiem. I urwało mi się, tak mi szło, urwało mi się i teraz, kurde, wszystko mi się plącze w tej głowie.
W każdym razie tak, staram się żyć naprawdę tym jednym dniem. Udało mi się, jak Tomek mnie poprosił o spikerkę tam, nie wiem, w niedzielę chyba, to w pierwszym momencie panika oczywiście, ale ktoś mi powiedział, że spikerek się nie odmawia. I dlatego nie robię tego. No nie mam tam za wiele możliwości, może i dobrze, <laughs> ale jeżeli już, to po prostu, bo ja uważam, że to jest niesienie posłania. To jest to, co ten program mi dał, bo ja go poznałam z moją sponsorką i wiemy, że ważne, jak ważna jest służba, jak ważne jest służenie, nie? E, I to jest też jedna z form jakby e, służ- służenia wam, jakby próbowania oddawać e, w ten sposób też to, co dostałam tutaj od was wszystkich za darmo, nie? E, I jeszcze co, <laughs> co wam mogę powiedzieć? Nie wiem, wiecie co, chyba zakończę, dlatego że po prostu się jakoś e, wytrąciłam z równowagi, już nie chcę, kurde, tu wymyślać i wyciskać z siebie jak na siłowni. Dziękuję bardzo, że mogłam się podzielić moim doświadczeniem, że mnie wysłuchaliście i dziękuję, że jesteście i, i już.